Dobra, Kantra, nagrywamy.
No to jazda.
Siemano wszystkim, z tej strony GlaD z kanału TreecrowTV, a to ostatni odcinek naszej kooperacji, wspólnej kooperacji w Battlefieldzie trójeczce. Jest ze mną Kantra, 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 przywitaj się!
Siemandero wszystkim, witam ciebie.
Tak jest, i misja szósta, ostatni dzwonek, zaczynaj!
Dobrze, no to jedziemy z tym koksem.
No to jedziemy z ostatnią misją, trzeba to przejść.
To jest, trzeba to skończyć.
Okej. Ostatni dzwonek. <clears throat>
Ostatni dzwonek na lekcję.
Tak.
<clears throat>
Ostatni dzwonek, żebyście obejrzeli ten odcinek.
Tak jest.
I tak będzie na YouTube.
Maski włóż, jazda!
O kurwa. Wkładam...
Bomby są blisko, trzeba się śpieszyć, do roboty!
Ty, jestem Darth Vader!
<laughs>
Vader, albo Vader. Nieważne, Vader. Latarka, o! Te to jest latarka, stary. Pyk, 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 pyk.
Gdzie? Gdzie latarka?
No, naciśnij T. Pyk, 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 pyk.
A, dobra.
Dobra.
To co, mamy na dół iść?
O kurde, co się tu dzieje? Zlokalizuj i rozbrój bombę w metrze. O ja pierdzielę. Ty wiesz, co mi to przypomina?
Czekaj, wrogowie. Są wrogowie, są wrogowie.
Ty wiesz, co mi to przypomina, stary?
Co? Co?
Pierwszą misję w Soldier of Fortune 1, nie? Nie wiem, czy grałeś.
No nie, nie miałem okazji.
Też się w metrze zaczęła. I trzeba było bombę rozbroić. Woo! Chodź tu, Mendo! Gdzie, kurde? Gdzie? Żryj ołów. Siutko.
Tak jest, zdychajcie kutwy.
Ale mam dobrą broń. Dobra. Ale odskoczył fajnie. Dobra, idziemy.
Napierdalamy.
Ty, gitara!
O, come on, dawaj, gramy!
Chcę ją podnieść. O kurwa, rozjebałem.
Nie da się. O, no, co ty żeś zrobił?
<laughs> Jestem rockmanem, rozjebuję gitary.
Ty, ej! O kurwa, pod dwójką broń.
Ty, tu są strzelby. Ale tu są fajne bronie, stary, kurwa.
Czekaj, co to jest? Aha, to jest... O, to ja sobie wezmę... O kurwa, jaka luneta. <laughs> Przy strzelbie!
Co to jest, kurwa, to?
O, ty masz LKM-a.
Dobra, zostaję przy mojej zbroi, kurwa.
Zbroi.
Broni.
Dobra.
Jeszcze! O, kolejna gitara.
Uwaga, uwaga.
Ty, ta mapa nie jest na multi przypadkiem?
Znaczy podobna na pewno jest operacja Metro. Podobna, podobna. A jak go kurde przez dym wyhaczyłem.
Oj, w rączkę ci trafię. Ha, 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 ha. Granat! Woo!
O fuck, kurwa.
Napierdzielamy do nich! Gdzie jesteście, małpy? What the fuck? Wszyscy? Co to ma być?
Cofają się! Naprzód!
Dobra.
O ja pierdolę! Zaczęło się odliczanie! Bomba.
O kurwa.
Kurwa, mać, niedobrze!
54 sekundy, stary. O nie, kurde, ale bym ci trafił w łeb w realu.
<laughs> Dobra, czekaj, zapierdalać do tego, rozbrój to ustrojstwo. Dobra, osłaniam.
Stacja. O kurwa. Ja pierdolę! Trzeba sekwencję klikać!
O stary.
<laughs> Ale odjebałem manianę.
O, bez kitu.
Jeszcze raz. Jeszcze raz. <laughs>
<laughs> O kurde.
Oj, to może ty zacznij, co?
<laughs> No dobra, mogę spróbować.
Maski włóż, jazda!
Dobra, wiemy już. Zmieniamy się.
Bomby są blisko, trzeba się śpieszyć, do roboty!
Dobrze. No to napierdzielamy. O, Rambo! O, kurde, żryjcie to! Co ja zrobię? Ty, rozjebaliśmy wszystkich.
Nie, idą, idą.
Dobra.
Kurwa mać!
O, o, o. O, a, kurde, żryjcie to!
<laughs> Zdychać, skurwysyny.
Ale Rambo jestem, Rambo, kurwa, Rambo. Pa, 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 pa.
Wow, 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 ale ten kurwa.
O, kurde. Napierdzielamy.
Dobra. Amunicja, amunicja. Dziękuję bardzo. No, pierdzielamy dalej.
Przechwyciliśmy transmisję, z której wynika, że na miejscu jest Ahmed Salwan. Macie rozbroić ładunki wybuchowe i zlikwidować Salwana.
Dobra.
Dobra. Koniec pierdzielenia.
Uwaga, rzucam granat.
Nożownik! Hua! Nożownik! Hua! Dobrze.
Cofają się! Naprzód! O ja pierdolę! Zaczęło się odliczanie!
Dobra, E. Spacja. Prawy. F. Lewy. Z, kurwa.
No już, szybciej, coraz bardziej naciskają!
E. Spacja. No what the fuck? F. Z. Rozbroiłem chyba. Rozbroiłem! Woo! Lecimy dalej.
Kurwa, mi kosę sprzedał, chuj jebany.
Co?
Kosę mi sprzedał. I ja pierdolę, ile ich tam jest? Wszyscy? Czy jeszcze nie?
Nie.
Jebane lampy.
Strzelaj, strzelaj tam, strzelaj. Strzelaj, bo mnie rozjebią. Dobrze.
O, fuck, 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 fuck. No i znowu.
Co ty kurde odpierdzielasz?
Nie zdążyłem się podnieść.
Ej, wypierdzielaj. Dobra, chyba ucichli.
Nie, chyba wszyscy.
Dobra. Bierzemy amunicję i napierdzielamy dalej. Ho, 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 ho. O kurwa, trochę przesadziłem. Nie dam się, mędy! Wypierdzielać! Podnieś mnie. Kantra.
Kurde, zaraz ten, fu, zaraz sam padnę.
Tak? Czekaj, pójdę do ciebie. A kurde, mędy. Możesz mnie już podnieść, czy nie? O, świetnie.
Ty. Dobra.
Ty, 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 ty. O kurde, rzucałem granatami, czym popadnie? A ja też mam granata, macie. Uhu! Juhu! Fihu!
<laughs>
Jeszcze chcecie? O, nie, nie, już nie mam nawet niespodzianek. O, pięknie, Kantra, pięknie, pięknie! Oj, cudo!
O, <laughs> poszła seria. Dobra.
Naprzód! Nie zatrzymywać się!
Dobra, nie zatrzymujemy się, przemy do przodu.
Wąż 6-6, tuż mija. Mamy potwierdzenie. Abdul Rahman jest na miejscu. Powtarzam. Abdul Rahman jest na miejscu.
No.
Jak zrozumiałeś?
Normalnie.
Przyjąłem. Raman na miejscu. 6-6 w drodze.
<laughs> I co teraz? Mam rozpieprzyć te drzwi? Czy nie?
No chyba raczej tak powinno być.
Pora się stąd wynosić.
Aha, dobra.
Dobra, Kantra musiał jemnąć z buta.
No. Idziemy.
Wow, co tu się dzieje? Dostań się do budynku giełdy.
O kurwa.
O kurde, ale... Wow, ale rzeź. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. O, tu policja jest.
Te.
Napierdzielamy. O kurde mać, czemu? Nie, nie wchodź tu, nie wchodź tu.
O fuck.
Dobra. Ej, serio? Kogoś zarąbałem, nie wiem kogo. Kurde, nawet się nie wychylaj, stary, bo to... Rzucę granata, jeb. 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 Dobrze. Uhu! Macie tutaj, kurde, macie niespodziankę, świnie.
Kurwa mać, posiłki wroga!
Gdzie posiłki wroga? Gdzie? Co to kurwa jest?
O fuck. Gleba.
Dobra. Jeden padł.
Dobra.
Co, tylko jeden był? Na górze?
Nie, gdzieś tu jeszcze jakiś jest. O właśnie.
Dostał headshota.
Zdjąć go!
Dobrze, zdjęty. O kurwa, zaraz mnie rozjebią. Uuu! Dobra.
O fuck! Padłem.
O kurwa. Czekaj, ja muszę uważać. Kriaprej! Ile masz jeszcze życia, stary?
No jeszcze trochę poleżę.
Dobra. Strzelaj tam, jak są.
Dobra.
Jakby wychodzili. Dobra, idziemy dalej.
Okej.
Tu żmija, dobrze wam idzie. Raman powinien być blisko.
No, spoko, dobra.
Tu 6-6, przyjąłem. Przemieszczamy się bez odbioru.
Dobra. Ty czekaj, tu był... Jakaś maszynówka tu była. Czy mi się zdawało?
O kurwa! Ile ich tu jest? Stary.
Dobra, jebać.
Miau, miau, miau. Uhu! Macie, żujcie granaty. To ja wrócę się po amunicję. <laughs> Ponapieprzamy z nim do nich granatami. Stary.
Może być.
Macie tutaj.
Kurwa mać, niedobrze. Kurwa, nadchodzą, zatrzymaj ich!
Uważaj, góry, góry, góry.
Widzę, widzę, widzę. A na kika!
<laughs>
O kurwa. Dużo ich tutaj.
O fuck.
Zrąbałeś ich?
No, chyba tak.
Amiabi! O, dobra. Oni są jeszcze na górze, stary.
Nie, tutaj kurwa są, tutaj są.
O kurde, ile ich tu jest! O fuck, ale ich przeoraliśmy. Stary.
Jeszcze gdzieś tam są.
Na balkoniku.
Żmija, zachowajcie ostrożność, Raman jest blisko.
No gdzie?
Przyjąłem, wchodzimy. 6-6, bez odbioru.
Smile.
Pora się stąd wynosić.
Już tu idzie. Teraz się stąd wynosi. No dobra. I idziemy tutaj. Chodź.
Aha, no, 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 widzę, widzę.
Przygotować się. 3, 2, 1, już!
Okej. Hopsa. Ło kurwa, stary, uważaj. O, fajnie, odbiłam od szyby granat. Świetnie, zajebiście. Zajebisty. Zaraz mnie rozjebie. Tak, wiedziałem. Uważaj, stary. Nie da się zabić, błagam cię. Nie ma. Dojdź do mnie, proszę cię. Kantra. Czemu mi znikają tekstury?
No idę, idę.
Wyeliminuj cel o dużym znaczeniu. Okej. Damy radę, Kantra, przejdziemy to. Przejdziemy!
Nie wiem czemu, ale celowałeś z karabinu. <laughs>
Tak? A ja miałem, że z pistoletu.
No ja karabin... Wiem, ale miałeś buga jakiegoś. Karabin w jednej łapie trzymałeś i normalnie <laughs> na luzie.
O kurwa. Rambo.
No Rambo.
Rambo, Rambo. A gdzie my mamy iść? No gdzie my mamy kurde iść?
Czekaj, kurde, to gdzieś tu jest. Ej, tutaj, te drzwi.
Aha. No i co? Nie mów mi tylko, że się zbugowały. Proszę.
Nie wiem.
Może dziś kurde,
Albo na dół gdzieś trzeba. Kurwa.
Kurde, nic nie ma w automacie, no. Pieprzony automat.
Czekaj, tu jest winda w sumie. Ale chyba nie działa. Działa to czy nie działa? Nie działa. O.
No to zajebiście.
<laughs>
Mam ładunki C4? Nie. Ktoś tu chyba jest jeszcze, wiesz? Coś mi się wydaje. Albo i nie. No what the fuck, co jest? Zbugowało się czy co? Rozpieprzmy te szyby. Masz cele? O, rozpieprzyłem komputer.
<laughs>
A raczej monitor. Aha. Albo nie wiem gdzie iść, albo się zbugowało w chuj.
Czekaj, ustawić się tutaj. Aha, już wiem o co kaman. Chodź tu.
O Jezus. My to jesteśmy łosie.
Załatw go, bo uzbroi bombę!
O kurde.
Strzelaj!
Quick time event! Zajeb go, szybko!
A kurde, dał radę.
Mało brakowało. Identyfikuj i do roboty!
<laughs>
<laughs> Jakie ryje.
3. Abdul Rahman został zlikwidowany. Odbiór.
Już mija, przyjąłem. Zapobiegliście ogromnej tragedii. Dobra robota.
Przeszukajcie i zabezpieczcie teren. Chcę was jak najszybciej widzieć w dowództwie.
No i ukończono.
No i super, zajebiście. No to moi mili, to była ostatnia misja w naszej kooperacji. Był ze mną oczywiście Kantra.
Byłem...
No i co, Kantra, czas nagrać coś z multi, nie? Teraz.
No raczej.
No właśnie, skończyliśmy kooperację, więc jakiś odcineczek z multi pojawi się w najbliższym czasie, także oczekujcie. Kooperacja jest zakończona. Jeszcze raz powtórzę, był ze mną Kantra!
Byłem, do zobaczenia.
Na razie, cześć!
<laughs>